Dzień dobry, Andrzej Buchowski. Zapraszam na program Ludzie, Sprawy, Historie. Znajdą w nim Państwo reportaże, do których scenariusze napisało samo życie. Byli młodzi, pracowici i wykształceni. Spodziewali się dziecka, mieli ambitne plany i śmiałe marzenia. Kochali góry i pojechali w nie na krótki urlop. Odpocząć. O ich losie zadecydował dosłownie ułamek sekundy. Zabiła ich brawura i głupota miłośnika rajdów samochodowych. Był naćpany, ale uniknął kary. Zapraszam na reportaż Sylwii Nieckarz.
To była niedziela, bo policjanci przyjechali, że nasze dzieci nie żyją, że zginęli właśnie wczoraj w Zieleńcu, w Dusznikach.
To tak dopóki się nie patrzy na nich, to, to człowiek się trzyma, ale jak popatrzy się na te zdjęcia, to od razu wspomnienia się odzywają. Siostra ze szwagrem bardzo lubili góry. Pojechali z przyjaciółmi na jakby podsumowanie, pożegnanie sezonu.
Wszystkie zapisy, które były zrobione, to ich własnoręczne, nieusuwane do dzisiaj. Wszystko jest tak, jak było przed ich wyjazdem, czyli siedemnastego października dwa tysiące czternastego roku.
Dorotka z, ze Sławkiem szli przed grupą przyjaciół. Wjechał w nich od tyłu w nogi. Oni upadli głowami na maskę, na szybę przednią, tą szybę rozbili. Prędkość była tak olbrzymia, że przerzuciło ich przez barierki do lasu po prostu. Tam jest taka mała skarpa, więc oni u podnóża tej skarpy leżeli. Lekarz stwierdził śmierć na miejscu.
To tak mówią znajomi. Słyszeli ten samochód, że jechał bardzo mocno, redukował te biegi i, i, i tak jak praktycznie rajdowy. Ten ryk tego samochodu, tego silnika, no i ta prędkość była ogromna.
Później okazało się, że był to człowiek, który zabezpieczał rajd, czyli dbał jakby o bezpieczeństwo. On był trzeźwy i zeznawał również, że nie brał żadnych narkotyków.
Jechałem na trzecim biegu, spokojnie, nie spieszyłem się nigdzie. Ja miałem prędkość normalną, około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Straciłem kontrolę nad samochodem i wówczas uderzyłem w barierę. Ja wcześniej nie widziałem, żeby tam szli ludzie. Nam, czyli ochronie, kierownik kazał już zjechać na krzyżówkę. Nie używałem żadnych narkotyków.
Ale po kilku miesiącach, jak przy, przyszła ekspertyza, no to okazało się, że miał we krwi marihuanę i amfetaminę. No i to w stężeniu takim, porównując do alkoholu, od zero przecinek osiem do jeden przecinek dwa promila, czyli no duża zawartość.
Biegli ustalili również, że narkotyki, które spożywał, musiał zażyć w trakcie trwania rajdu, czyli w trakcie pełnienia swoich obowiązków. On jechał z dwoma kolegami, którzy również byli członkami obsługi rajdu. Jeden z tych kolegów był też pod wpływem alkoholu, pół promila alkoholu we krwi.
Dzień dobry. Witam. Człowiek, który właśnie zabezpieczał ten rajd, nie? Stał koło nas na odcinku. W czasie y, przejazdu rajdówek, okej, tam zabezpieczali i nie pozwalali się gdzieś tam za blisko drogi poruszać, no ale w przerwach między przejazdami samochodów, no to chyba się dobrze bawili, tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Jedna wielka zabawa dla tych ludzi przede wszystkim, nie? Bo to tam dysk prowadził muzykę jakąś taką głośną. No oczywiście niedaleko była restauracja, w której można było kupić alkohol. No nie jest to tak zabezpieczone jednak, jak widać, jak, jak powinno być. Nie jest to, nie, nie są to tacy ludzie odpowiedzialni, są po prostu, w cudzysłowie mówiąc, z łapanki ludzie, nie?
On jechał jak idiota, no tak ten silnik wył okropnie i mówią, że, że no czemu on tak jedzie, czemu on tak wyje, jak rajd się skończył. No i usłyszeli trzask, no i po prostu mężczyźni pobiegli tam, zobaczyli, no to po prostu nie, nie mogli uwierzyć w to. No.
No a niestety wyjechał i kilkaset metrów dalej zabił trójkę ludzi.
Tak, my też zawsze mówimy, że trójkę, bo jednak to dzieciąteczko już było i uwiecznione na mamy. Akurat córka tydzień wcześniej była na, na badaniach w Opolu u lekarza, na U S G, wszystko, tak się cieszyła, pięknie. On się bronił w ten sposób, że on nie zażywał narkotyków, tylko ktoś mu podał wodę i ta, w tej wodzie były rozpuszczone narkotyki.
Tak, już po wypadku. No ale to wyklucza wszystko, bo tam była marihuana i amfetamina. No i chcielibyśmy jakby przestrzec wszystkich, którzy będą jechać na takie rajdy, żeby jednak mimo zakończenia rajdu uważali, uważali, bo, bo, bo okaże się, że może to każdego, no.
No i od tamtego czasu ja już na rajdy nie jeżdżę, nie? To była moja pasja przez dobrych dwadzieścia lat i jakoś nie mogę się zmobilizować, żeby pojechać i jeszcze raz to przeżywać.
Proszę.
No, są oni widoczni ci z tego zabezpieczenia. Aha, no proszę.
No, to jest bezpieczeństwo.
Aha, i on później tą siatkę poprawiał, ten safety trzynaście. No. Czy Państwo jako organizatorzy wyciągnęli jakieś wnioski po tym, po tym zdarzeniu?
Bo przed każdymi zawodami, przed każdym rajdem organizowanym i tak dalej są spotkania z tymi ludźmi i, i w jakiś sposób tam się ich uświadamia na ryzyko, na zagrożenie, na odpowiedzialność, jaką ponoszą z tytułu pełnionej funkcji.
Mhm. Ale myślę, że na dobór ludzi do obsługi macie Państwo wpływ, a osoby te miały <laughs> szemraną opinię, proszę mi wierzyć, naprawdę nie były nieposzlakowanej opinii, zażywały wcześniej narkotyki.
Tutaj no na pewno, że nie ma możliwości postawić człowieka przy kilkuset innych ludziach i co chwilę sprawdzać, czy, czy, czy gość coś zażywa, czy nie. Na jakimś obopólnym zaufaniu e, to wszystko działa. Natomiast drugi temat, który pani musi wziąć pod uwagę, to jest zupełnie inny, inna sprawa, że do zdarzenia doszło po zawodach, po rajdzie, po tym jak ci ludzie zostali zwolnieni ze swoich obowiązków.
Właśnie nie do końca. Y, oni zeznali w sądzie, że oni jechali dopiero na tą jakąś końcową odprawę.
No.
Oni mieli na sobie jeszcze plakietki obsługi rajdu.
Aha, aha.
Na miejsce wypadku przyjechał kierownik, zerwał im te plakietki.
No tak. Pracowali. Kierowników.
<clears throat> Tak, to jest dla nas bardzo istotne. Zerwał im te plakietki, żeby nie byli kojarzeni jednak z waszą obsługą.
Mhm, mhm.
On nie był normalnym Kowalskim, który ruszył z parkingu, oglądał konkurs i ruszył.
Był normalnym, był normalnym Kowalskim. Są dwa zupełnie niezależne zdarzenia. To, że on może i wracał na odprawę, czy gdzieś tam na spotkanie, okej. Ale on jechał w ruchu otwartym dla ludzi, po, po zawodach.
To bezpieczeństwo nie jest do końca zagwarantowane na rajdzie, bo jeżeli osoba, która, która pilnuje bezpieczeństwa, jedna ma zero przecinek pięć promila alkoholu, a druga yy, narkotyki, no to jest coś nie tak.
Taki miałabym pomysł, żeby każdy z wolontariuszy powinien być przebadany. Jeśli wyjdzie wynik pozytywny, nie mieć szans brania udziału w, w imprezie w dalszym ciągu.
Po przeprowadzonym postępowaniu dowodowym sąd jedenastego marca dwa tysiące szesnastego roku sprawstwo tego czynu przypisał oskarżonemu i wymierzył mu za to przestępstwo karę dwunastu lat pozbawienia wolności, a nadto środek karny w postaci zakazu prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na zawsze. Jest to najwyższy przewidziany przez ustawodawcę wymiar kary dla sprawcy tego typu przestępstwa.
Moi, moje dzieciaki były takie młode i, i po prostu tyle, tyle mieli planów, tyle, tyle już osiągnęli w życiu, a taki, a taki człowiek takie coś nam zrobił po prostu. I jeszcze w ogóle nie, nie widać było po nim żadnej skruchy, bo wydawało mu się, że tak się, tak się zdarzyło, no takie rzeczy się zdarzają. No i tak, to takie było skwitowanie.
Kilka dni temu otrzymaliśmy informację z sądu, pismo z sądu z, o tym, że skazany ukrywa się, jest poszukiwany listem gończym, co kolejny raz potwierdza jego podejście do tego wszystkiego, co się stało. Skoro był na tyle odważny, żeby wsiąść do samochodu po narkotykach, to teraz powinien być na tyle odważny, żeby ponieść tego konsekwencje.
Ja uważam, że na to, co się stało, to na pewno miał wpływ i powinien wiedzieć, co, co ryzykuje, tak robiąc.
Dorotka, pomachaj rodzicom. Ja pomacham swoim.
To byli ludzie, którzy kochali świat, kochali góry, kochali rajdy i jakby może nie bezpośrednio w tym rajdzie przez załogi, ale jednak przez organizatorów stracili życie, bo, bo ja uważam, że osoby funkcyjne, które dbały o bezpieczeństwo, jakby przyczyniły się do śmierci naszych dzieci, które szły prawidłowo, które zachowywały się zgodnie z wymogami.
Mamy takie poczucie, że chcemy coś zrobić w ich imieniu, że ta śmierć nie pójdzie na, na marne, że może choćbyśmy zdołali przestrzec y, kilka osób i, i uratować jedno życie i spokój jej rodziny, to to jest po prostu tego warte. Jędruś miałby roczek teraz.
Tak, niedługo miał roczek.
Tak.
Tydzień wcześniej przed śmiercią pierwszy raz słyszała serduszko.
No. Się tak odpowiedzialna za to.
Tak.
Rodzina Doroty i Sławka nie szuka zemsty ani odwetu. Chcą, by ta historia była przestrogą, dlatego zdecydowali się o niej opowiedzieć właśnie teraz, tuż przed rozpoczynającym się sezonem rajdów samochodowych. Po realizacji reportażu organizator rajdu zapewnił nas, że zadba o większe bezpieczeństwo na trasie. Policja wciąż szuka sprawcy wypadku. Całe życie szedł drogą ku wolności. Solidarność była dla niego czymś więcej niż tylko nazwą zawodowego związku. Pomaganie innym było dla niego ważniejsze niż osobista kariera. Pożegnaliśmy Jana Całkę, legendę Solidarności. Odszedł w wieku siedemdziesięciu pięciu lat.
Janek był człowiekiem rozsądnym, sumiennym i skromnym.
Odważny, przejrzysty, konkretny, pełen energii.
Trzymał się fantastycznie. Wszyscyśmy go podziwiali za to, że tak się fenomenalnie trzyma, zawsze wyprostowany.
W pracy takiej codziennej, społecznej, zawodowej zawsze dawał energię i radość innym osobom.
Zawsze był takim ambasadorem, że działamy, realizujemy, coraz więcej rzeczy robimy.
Ten facet nosił wiosnę w sercu, a wtedy w tych smutnych, szarej rzeczywistości P R L u czy stanu wojennego krzyczeliśmy na demonstracjach: zima wasza, wiosna nasza.
Jan się urodził w Mościskach. Obecnie jest to miasteczko nieopodal granicy polsko-ukraińskiej. Wcześniej to była Polska. Na pewno miał sentyment do wschodu. Zwiedzaliśmy bardzo mocno te kresy wschodnie. Potrafiliśmy w jeden dzień spacerować przez dziesięć godzin i zwiedzać na przykład Lwów czy okolice, więc mieliśmy duże zacięcie. Jak żeśmy już gdzieś coś zwiedzali, to chcieliśmy jak najwięcej wyssać z tego miejsca, bo stwierdziliśmy, że już możemy tutaj nie wrócić.
Ty, człowiek skromny, odszedłeś od nas. Ty, nasz bohater, jeden z tych, którzy zakładaliście w osiemdziesiątym roku Opolską Solidarność.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Janusza znałem od, zaraz ja go poznałem chyba w siedemdziesiątym ósmym roku, to już kawał czasu. Jeszcze nie było wtedy Solidarności, poznaliśmy się na takim spotkaniu, które on organizował jako wtedy działacz Paksu. Próbował jakoś rozszerzać te bardzo ograniczone pole naszej wolności i znajdywać dla nas jakieś miejsce, żebyśmy się mogli tam w tym wszyscy znaleźć.
W lipcu osiemdziesiątego roku Janek Całka zostaje wybrany do prezydium Solidarności. Działa tam bliżej Jarka Chołodeckiego i Staszka Jałowieckiego.
Oczywiście w Solidarności to już był delegatem na zjazd, a w stanie wojennym to osobna historia, można by opowiadać właściwie cały czas, ta jego nieustająca pomoc internowanym.
Rozmyślne torpedowanie rządowych poczynań sprawiło, że efekty są niewspółmierne do włożonego wysiłku, do naszych zamierzeń. Nie można odmówić nam dobrej woli.
Wiem, że zorganizował całą siatkę, która pomagała tym ludziom.
Ja się o nim dowiedziałem, jak wybuchł stan wojenny, bo ja byłem skromnym wiceprzewodniczącym Komisji Solidarności w Muzeum Śląska Opolskiego. Poszedłem do niego do domu, zaniosłem pieniążki, które się udało zebrać wśród pracowników muzeum i tak to się zaczęło. Od razu sobie wyjaśniliśmy kwestie ideologiczne, że on jest oddanym katolikiem, a ja oddanym buddystą i zrobiliśmy taką ekumeniczną współpracę. Zresztą to było zabawne, bo ja zacząłem chodzić na msze święte za ojczyznę, no bo wiadomo, że to był gest patriotyczny. A on jak przychodził, to mówił: dzień dobry, niech będzie pan Budda pochwalony. <laughs>
I najważniejsza sprawa, musimy coś wydawać, musimy pokazać, że istniejemy, że oni nas nie stłamsili do końca. I wtedy zacząłem pisać pierwszy artykuł do sygnałów wojennych.
Wydawali jakieś biuletyny. No S B ich rozpracowywało, ponieważ chyba w szeregach ich też był ktoś, kto donosił i w maju grupę dwudziestu rozpracowano i zamknięto.
Wśród tej grupy był między innymi Jan Całka właśnie, był pan Praski, był pan Małachowski.
To była duża grupa, nawet nam podrzucili broń dranie, po to, żeby, żeby nam, nas postraszyć i pokazać, że wyroki mogą być bardzo wysokie. Takie to były wówczas czasy, tak to wyglądało. Dzisiaj z perspektywy lat wydaje się, że to takie bardzo niewinne i czasami się używa tego określenia karnawał Solidarności. No, specjalnego karnawału tam nie było.
Po wyjściu z więzienia również nie przestał działać.
Na kolejnej mszy za ojczyznę ze zdumieniem y, zobaczyłem, że Janek mi wręcza jakiś rulonik i to już był pierwszy numer tej Solidarności Opolskiej. Czyli zaraz po wyjściu z więzienia zaczął na nowo knuć.
Odszedłeś od nas.
Ale przepraszam cię za jedno. Ty, skromny człowieku, dobry, uczciwy, że pochowaliśmy cię w Alei Zasłużonych. Wiem, co byś nam powiedział. Nie zasłużyłem sobie, ale to było tylko twoje zdanie.
Wspólnie żeśmy w osiemdziesiątym szóstym roku z grupą kolegów zakładali tymczasową Radę Regionalną. Tam był Janek Całka, Jurek Gnieciak, Janusz Sanocki. Tworzyliśmy dość zwarty zespół, wydawaliśmy pewne orzeczenia, posiedzenia. Na niektórych posiedzeniach wpadało S B, przymykało nas jakieś tam grzywny, ale to wszystko w jakiś sposób działało.
Dostrzegał człowieka w każdym, nawet w tych S B kach, którzy go przesłuchiwali, no bo był naprawdę przejęty też tą etyką chrześcijańską i tym, co, co papież nauczał i tak dalej. Ja byłem daleko od tego, no bo, bo jestem heretykiem i innowiercą, ale widać było, że to u niego jest szczere, autentyczne i że to działa.
Myśmy się poznali w połowie lat osiemdziesiątych na comiesięcznej mszy świętej w katedrze. Każdego trzynastego spotykaliśmy się, żeby manifestować swoją niechęć wobec systemu komunistycznego w rocznicę stanu wojennego. I dzięki Januszowi na przykład nauczyłem się drukować. Wtedy druk odbywał się na takiej zasadzie, że była taka ramka, na którą było naciągnięte sito. Drukowało się nie farbą drukarską, bo nie było bardzo trudno, ale drukowało się za pomocą zabarwionej pigmentem pasty B H P. To jest drukowane pastą B H P. Proszę, proszę. Proszę bardzo. To jest profesjonal-, to jest profesjonalne wydawnictwo, wydawane przez, wydrukowane przez wydawnictwo Myśl, a to jest własnoręcznie przeze mnie drukowane pismo na bieżąco.
Tu jest na przykład osiemdziesiąty siódmy rok, Matryca, z tekstem Janka o wizycie papieża na Wybrzeżu. To zabawne, bo teraz mamy zupełnie inne techniczne warunki. Wtedy wszystko się robiło ręcznie. To się wy-, wypisywało flamastrem, te tytuliki się wyklejało z jakiejś tam kalkomanii ze sklepu papierniczego. Tutaj stała maszyna do pisania, kupiona w Niemczech gdzieś na pchlim targu, na której się to przepisywało wszystko.
Pod koniec lat, lat osiemdziesiątych młodzież y, opolska, wywodząca się z ruchu Wolność i Pokój przede wszystkim, skupiła się właśnie wokół Janusza i stworzyliśmy młodzieżową grupę Pokolenie osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Janusz jest jednym ze współautorów tej nazwy Pokolenie. Myśmy organizowali pomoc dla strajkujących, jeździliśmy z pieniążkami, z żywnością dla strajkujących w Jastrzębiu. No i oczywiście wydawaliśmy bibułę.
Paktować z komuną można dopiero wtedy, kiedy ma się gwarancję zwycięstwa.
Nasze drogi politycznie rozeszły się przed okrągłym stołem. On był jednak człowiekiem kompromisu, on chciał rozmawiać z komunistami, myśmy byli temu przeciwni, uważaliśmy, że ten system wali się.
Do jednego stołu zasiedli razem przedstawiciele władzy z przedstawicielami opozycji. Często znali się tylko z gazet, do których trafiali w różnych rolach i raczej osobno.
Janek zostaje przewodniczącym zarządu regionu po okrągłym stole.
Po prostu ludzie go znali z tego, że, że coś robił konkretnego.
Gdy zaczęły się już ruchy w kierunku wyboru do parlamentu, wtedy w Komitecie Obywatelskim działał już Janek nieoficjalnie, ale on był jak gdyby ojcem, założycielem tego Komitetu Obywatelskiego, gdzie na przywództwo powołał pana Kobiałkę.
Z Januszem Całką poznaliśmy się w końcu lat osiemdziesiątych. Był głównym inspiratorem odtworzenia struktur Niezależnego Zrzeszenia Studentów w Opolu. Rzeczywiście swoim zapałem, optymizmem potrafił zapalać tych młodych ludzi do działalności. To dzięki niemu ta duża grupa studentów zaangażowała się choćby w wybory czerwcowe osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Tuż przed wyborami wspólnie razem z ludźmi z Komitetu Obywatelskiego rozklejaliśmy plakaty. Oni rozklejali plakaty wyborcze z Lechem Wałęsą, natomiast myśmy rozklejali plakaty nawołujące do bojkotu tych wyborów. Robiliśmy y, ramię w ramię, y, nie było między nami żadnych kłótni.
Janku, pracowałeś bardzo często z młodym pokoleniem. Przekazywałeś im wszystko. Zaczynałeś od tego, jak robić bibułę, a kończyłeś na tym, jak stworzyć społeczeństwo obywatelskie.
Zupełnie niekombatancka osobowość, dbał o to, żeby o innych nie zapomniano. Organizował ogniska solidarnościowe z dawnymi działaczami i tak dalej. Interesował się, czy mają z czego żyć.
Bardzo skromny, nie zabiegał o zaszczyty. Jeśli coś robił, to właściwie z tego, że miał taką potrzebę. Natomiast nie dlatego, że oczekiwał jakiejś tam nagrody.
W latach dziewięćdziesiątych był naczelnikiem oświaty, następnie był zastępcą naczelnika w Wydziale Obywatelskim i zajmował się nadzorem nad organizacjami pozarządowymi i w dwa tysiące dwunastym roku został naczelnikiem Biura Organizacji Pozarządowych i traktowałem go jak ojca.
Pan Jan był osobą, i zapamiętam go w ten sposób, która miała bardzo mocne i konkretne opinie, stanowiska, pewne zasady, wartości. Natomiast nawet jeżeli się nie zgadzał z jakąś osobą, nawet jeżeli podejmowaliśmy tematy, w których mieliśmy inne opinie, to zawsze to był ogromny szacunek do drugiego człowieka i poszukiwanie rozwiązania za wszelką cenę, niezależnie od czyichś poglądów.
Nie mógł pogodzić się z tym, że debata publiczna przejęła taki, a nie inny, dosyć agresywny yy, yy, wymiar. Nie akceptował tego.
Ja nie przyjmuję żadnych odznaczeń, to nie znaczy, że w kolejce stoi do mnie, żeby mnie odznaczać. To jest jedyny wyjątek, ponieważ to jest krzyż, który jest za y, działalność y, w okresie y, byłego reżimu. Ja oczywiście mam szacunek dla wszystkich odznaczanych, nie mam nic przeciwko odznaczaniu kogokolwiek, ale ponieważ jest to szczególnie bliskie i szczególnie, że to jest droga poprzez Solidarność do wolności, stąd zdecydowałem się, że przyjmę od prezydenta Rzeczpospolitej to odznaczenie.
Jan Całka został pochowany w Alei Zasłużonych na Opolskiej Półwsi. Trwa dyskusja, jak utrwalić jego pamięć w społecznej świadomości. Padają różne propozycje, ale niezależnie od tego, która zostanie wybrana, ważne, abyśmy starali się postępować i żyć równie porządnie i pożytecznie jak on. Kolejny odcinek programu Ludzie, Sprawy, Historie w czwartek, piątego maja, jak zawsze o godzinie dwudziestej. Ale już teraz mogą Państwo do nas pisać. Nasz adres to ludzie kropka sprawy kropka historie małpa T V P. Liczymy na komentarze, opinie i propozycje tematów. Do zobaczenia.